To się witamy, co? Siemandero wszystkim, z tej strony iaoo, jest dzisiaj ze mną AhmedTV. Przywitaj się.
Elo.
No i dzisiaj będziemy grać sobie na Knockbacku, może pójdziemy sobie gdzieś indziej jeszcze. Jak myślisz? Bo mi to bez różnicy. <laughs> Jak zwykle.
Też. Powiedz.
No ale na razie sobie pogram na Knockbacku, kogoś pospychamy. To gdzie ty jesteś? O dobra, to chodź dawaj za mną tędy. Gdzieś tutaj. Dobra, lecimy. Jest git. I teraz szukamy, żeby kogoś pospychać. Jakieś ostrzeżenia mi tu wyskakują, kurczę. Na komputerze, mam nadzieję, że tego nie widać, bo się wkurzę. Ale dobra. O, już po tobie. A nie. Już myślałem, że poleciałeś. Chyba prędzej po mnie. What? Czemu perła mi się nie zaliczyła? Rzuciłem perłę i nie ten.
Pozory mylą.
Co?
Pozory mylą.
No, ale rzuciłem perłę, co nie? I ten. Wyglądało, jakby trafiła w ląd, a nie trafiła, nie zaliczyło coś te perły, nie wiem, o co chodzi. Ta jasne, aj au, tak, tak było, właśnie, tak, widać wszystko, że rzuciłeś perłę, weź nie kłam, ej, ej, ale jesteś kłamcą, hejt, hejt. Jakiś dzisiaj śpiący dzień mam. A ty cały czas grałeś, jak mnie tutaj nie było? Przez ten czas? Cały?
Nie, no co ty.
Odpoczywałeś trochę.
Tak. Można tak to ująć.
Cicho mówisz strasznie.
Może teraz?
Nie no jest okej, tylko że żebyś trochę głośniej mówił, jakbyś mógł, nie?
A teraz?
No lepiej, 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 lepiej. Kurczę, gdzie ty jesteś? Nie mogę cię znaleźć.
Ja czekam tu ciągle.
Tutaj cię nie ma. Dobra, szukamy dalej. Tam cię nie ma. O, jesteś tam, dobra. Ale cię ty pobiję. Czekaj. Ten nara ci. Nara koleś, lecisz, lecisz do beczki. Patrz, ten cię nie lubi chyba, ten. Na A coś tam, Adecki chyba.
A, spadłem.
Spadłeś?
No.
Uuu. Dwóch na jednego, ej, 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 ej. Ludzie, ludzie. Co wy sobie robicie? <gasps> Fuck. No i perło nie... Zaliczyło, nice. Myślałem, że się nie uda.
Już ci pomagam, czekaj, gdzie jesteś?
A ja właśnie zginąłem.
A. <laughs> To pomogłem.
A to ty. Chyba.
Nie, to nie ja, jestem tutaj obok ciebie, widzisz, na dole.
Dobra.
Pomogę ci tego wariata na drzewie. Jak on zbugowany, ja tam idę do niego. Ojej! <laughs> Nie, nie trafiłem perłą. Uuu, ale cię jest ten. Jakoś mi się udało fartownie chyba.
On celował w jedno miejsce i mnie, wiesz, tak fartem trochę.
No tak. Tutaj zależy wszystko od farta praktycznie, no. W sumie też od miejsca, w którym stoisz, gdzie nie miałem peru już jak się uratować. Kurczę, i poleciałem.
A tu jest.
Co jest grane? Ze spawna wyskoczyłem i ten, mnie nie uniosło, co nie? I poleciałem na sam dół od razu. Dobra, Sharpness 5, klepa. Bez knockbacka. A ten mnie knokuje. A ja do niego Sharpness 5. Nice. Ale to było ładne. A ty jak sobie radzisz tam?
No ja każdy tutaj spycha, a czy próbuję. No ale... No. Kurde, ta perła.
To nie ty. Kurczę! Jej, uratowałem się. Kto to mnie zepchnął? A ten o, cwaniak. Nara ci. Cwaniaczku. Pa, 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 pa. Strefa leci i lecisz. Nie, już teraz się nie uratowałem. Jest, uratowałem się. What? Ale fart.
Gdzie ty jesteś?
Nie, właśnie nie wiem. <laughs> Na jakiś krawędzi gdzieś utknąłem. <gasps> Fuck. I koleś mnie... O nie, <laughs> już lecę. Po mnie jest. Nie, jeszcze na wodzie się trzymam, dobra. Ale chyba nie na długo. Chyba ten koleś mnie zaraz z łuku.
A to wiem, gdzie jesteś. Zaraz ci przyjdę pomóc.
Jestem kurczę, winduję się wodą, o. Tylko że nie wiem dokładnie, jakby ci to powiedzieć, gdzie to jest. Gdzieś
Takim większym strumieniem?
na samym dole mapy praktycznie prawie, że. W sensie najniższy ląd mapy. If you know what I mean. Jeżeli wiesz, o co mi chodzi. O, widzę cię, no. Właśnie. Już się ratuję się. Tylko nie mam pereł już niestety. I myślę, że zaraz padnę.
Czekaj. Te teleporty takie netherowe, to one chyba ten... Podnoszą ciebie, co nie możesz latać przez chwilę. Jakby. O, właśnie. O to mi chodzi. Oj, sorry. Dobra, padłem. Jakiś koleś sobie na czacie jeszcze zbył. Nie wiem, czy to ze mnie. Nieważne. Też padłeś?
No, komenda.
What?
Komenda.
<laughs> Pisze, że ty mnie niby zabiłeś. A, bo ja cię niechcący łapką walnąłem i ten, spadłem i tak wyszło. What the fuck? Dawaj tych kolesi. Dużo ich jest. Jak mam na nich pomysł? Żeby ciebie nie pomylić, bo to by było okropne. Żyje czy nie? Chyba nie.
Tak.
Jak sobie radzisz tam na górze?
Jakoś żyję.
Są takie błędy czasami, że spadasz i się jakby cofnie ci, co nie? Takie cofki są czasami. Masz takie cofki?
Czasami, czasami. Boże.
O. Ale koleś miał okazję. O nie! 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 Nie lubię tego, jak się spada i rzucasz perły do góry i uderzysz o sufit ciągle. Dobra, spadam, nie chcę mi się wintować. Za dużo czasu. Dobra, dobra. Szukamy jakiegoś typa. Rozwalimy go. I...
Ta perła była zarąbista sama w siebie. O Jezus Maria.
Nie rozumiem jeszcze raz.
Ta perła, mówię, że ta perła była zarąbista, bo sam w siebie w nią rzuciłem.
Jak sam siebie? Da się tak?
No w górę i wiesz. Bo chciałem się na górę wspiąć i no nie trafiłem na to.
A, no to tak. To ja tak też tak samo. Często strasznie. To ciebie walnął? Nie, to nie ciebie, to...
Tu jest, spokojnie.
Już myślałem, że ciebie walnął. Się przestraszyłem. Uważaj, typ z tyłu! Niespodziankę nam zrobił. I już po mnie też pewnie. Chyba, że mnie... O, tepnęło, nice. Ty typie, sklepię cię za to. Po tobie już. Dawaj tego. No już poleciał. Nice.
Się zbugował.
Czekaj, go sharpnessem wykończę. Nice.
Weź.
Po co mi to? Wiesz, tam w sumie jedna perła była, dobra, walić ją. Tu i tak się szybko pada, więc na długo mi się to nie przyda. Czekaj, dawaj, tam na górę. Nie udało się. A ci się udało. Pomóc ci?
Nie, nie trzeba.
Czekaj. Może jakoś się powspinam tędy. Czekaj, tam są trzy typy. Dawaj ich. O, ale ty się wybiłeś? Też tak chcę. Nice. Wow. Dobra, typki. Do widzenia. Fuck, chyba mi prędzej. O nie. Nie zdążyłem. Żeby była woda, to jeszcze bym zdążył przeżyć.
O, jeden.
Dobra, dawaj na spawna, zaraz będziemy kończyć to.
O.
Bo to chyba trwa już długo. Jak myślisz?
No, ty tu miałeś chyba ustawiać zegar. Stoper.
No jest wszystko, okej. No to mamy kończyć zaraz, no. Za minutę, za dwie. Mam wszystko przygotowane. Jest git. Bo na inny tryb nie zdążymy chyba już iść. Nie, nie zdążymy na inny tryb, niestety.
Trudno.
Trudno, trudno. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Dobra, ja ciebie szukać. Widzę ciebie.
A, to ty.
No to ja. Przecież widzę ciebie, mówię. Dawaj. Dawaj tego typa. Gitara siema. Rudy gitara siema. Za tobą jakiś koleś, uważaj. Już po nim. On na awku jest chyba. Fucking shit. Żyje? Żyje, nice. Kurczę. Nie wiem kogo to. Walnąłem. Tak ciężko patrzeć, kogo się bije. To jest takie niewygodne. Dobra. Typek. To ty.
O Jezu.
O Jezu. Dawaj tego, tego. Tego sharpnessem sklepie, zaraz zobaczysz. To nieraz tak grałem sobie, że sharpnessem po prostu zabijałem, bo nie chciałem się knokać. Ile razy tak było? Ty. Się pchasz.
Co ja teraz zrobię? O, jednak żyję. Ja w ostatniej sekundzie mnie to uratowało.
Dobra, <laughs> dawaj na ten, na... No zabij się, no. Mało się odzywałeś, ale to nieważne. Ważne, że był odcinek fajny. Z nowym widzem, nie?
Nie.
Dobra, jeżeli wam się spodobało, to napiszcie komentarz, że było ok. I zostawcie ocenę filmu, czy był ok, czy był nudny, czy był jaki tam chcecie. To powiedzcie sobie, co nie? Ahmed.
No, no.
Mało strasznie mówisz, bardzo mało rozmawiasz. O, samolot tam jest, dobra. To do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.